Dzień dobry. Mam na imię Paulina, jestem osobą niewidomą. Będę dla Państwa przygotowywać jajecznicę. Mam już przyszykowane składniki. Pół kiełbaski, cebulkę, trzy miski. W jednej misce są cztery jajka, śmietanę i masło. Mam też przyszykowaną patelnię. Najlepsza typu wok, bo nic z niej nie wypada. Łatwo się w niej miesza. Zaczynamy od kiełbaski. Kiełbaskę przekrajam na pół. Biorę jedną połówkę. Robię trzy paski. Od razu sobie przyszykuję drugą część i później kroję na trójkąciki. I drugą część. Biorę cebulkę. Tak samo na pół. Robię cztery paski i kroję na kawałki. Drugą część na trzy paski kroję i później na takie trójkąciki. Teraz mm, nakładam łyżeczkę masła. Biorę szpatułkę, ściągam masło z łyżeczki, zmniejszam gaz, poczekam, aż mi się patelnia nagrzeje i za chwilę będę wrzucała kiełbaskę i cebulkę.
Już mi się patelnia w miarę rozgrzała. Wrzucam kiełbaskę z cebulką i zaczynam mieszać. Zmniejszam jeszcze gaz. O. I mieszam, żeby mi się nie przypaliło. Już pomału zaczyna skwierczeć. Widzicie? W międzyczasie przyszykuję sobie dwie miski. W międzyczasie tutaj mieszam w patelni, żeby się nic nie przypaliło. I biorę na razie jedno jajko, rozpukuję, wlewam do jednej miski, później patrzę się i wącham, czy nie jest zepsute, i przelewam do drugiej. W międzyczasie mieszam to, co na patelni się smaży, czyli cebulka z kiełbaską. I biorę kolejne jajko, rozbijam, wącham, wlewam. W międzyczasie mieszam, żeby mi się tutaj nie przypaliło. Biorę jeszcze ostatnie dwa jajka.
Wącham, przelewam. W międzyczasie mieszam. Cały czas. Ostatnie jajko. Roztłukuję. Wącham, nie śmierdzi. Wlewam. Mm, mieszamy. Tutaj. Teraz do jajek dodaję łyżkę śmietany, dlatego że później jak się będzie smażyć, lepiej jest bardziej pulchniejsza taka. Śmietanę odstawiam. Mieszam. Za chwilę będę mogła wrzucać jajka, wlewać, ale to jeszcze za chwilę. O, się tutaj trochę przy, poprzyklejało do tej patelni. Dobrze. I pomału będę wlewać jajka. Jeszcze zobaczę, czy nic nie ma na łyżce. I mogę pomału, jeszcze tutaj trochę mieszam. I pomału wlewam jajka. I cały czas teraz już mieszam, żeby mi się nie przypaliło. Mieszam. Za chwilę będę musiała jeszcze to przyprawić. Mieszam, pomieszałam. Teraz biorę, mam taką buteleczkę z młynkiem. W tej buteleczce się znajduje sól razem z pieprzem. Trochę przyprawię.
Biorę przyszykowany talerz, nakładam jajecznicę na talerzyk. Życzę smacznego.